Pogramy sobie losowego, ohoho, Gulkhan. Nie będziemy patrzeć, to chociaż mamy taką kartę, że możemy popatrzeć. Gulhan, Pakistan, no pięknie. Hide to jest Other, a Gorgi Bułgar. Aha. Grześ czy Jurek? Jurek. Kartę mamy marną. <clears throat> Po tym otwarciu straciła na wartości jeszcze. Będziemy się martwić za chwilę. Pik. No. Dwa pik możemy dla przyzwoitości powiedzieć, chociaż tam mamy półtorej lewy, powiedzmy dwa pik. Kar nie będziemy chować, mogliśmy powiedzieć cykara, ale słabi jesteśmy. Powinien zainwitować 3 pik. Po amerykańsku zalicytowałem, pokazałem fit. No ale ten skoczy. Han, 67 lat albo 67 rocznik. Kto go tam wie. A jak założył kont, ile grał? No ho, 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 ho. Prawie tak długo jak ja, 17 lat gra. A dużo razy wszedł 5000, a my? My mamy tylko 3000 loginsów. Oj, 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 oj. No zobaczymy, z czym do gości. Widz dostanie w trefla. Widz dostanie w trefla. Bardzo wolno to idzie. Nic dziwnego, że zaglądam do sąsiedniego komputera, żeby podejrzeć wszystkie rączki. No nie miał na 4 piki oczywiście. Odda 2 trefle. Ho, ho, ho. O, ho, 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 nie umie grać. O, jak go podszedł. O, to dawaj. Nie tak, kolego. As pik i dziesiątka dodamy. Tu się gra na impas wewnętrzny. As pik i dziesiątka dodamy.
I to mu przebije szczęśliwie. No i co teraz? Aha. A, to jeszcze ściągnij, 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 ściągnij. Nie ściągaj, bo musisz trefla przebić. A czym, biedaku, przebijesz trefla? Ten nie ma przecież. Ajajajajaj. Jeszcze 3 lewy bierze. No może 4 w porywach. No as karo. Dziesiątka karo. Oj, inteligent. A tak chytrze. Że jak weźmie karo, no tak. No i palcóweczka. Dziesiątka. Błąd. Trzeba było postawić damę. Nie pomagało. Trzeba było zostawić trefla, pika do przebicia ostatniego trefla. O. No ale to trzeba mu wybaczyć. No resztę jego. 6 lew. No 8 by wziął. 8 wziął. Powinien spasować na 2 piki. O nic, ale on tu ciekawe, czy mnie wyrzuci. O! Antek to jest Jola. Tak? To możemy odpowiedzieć. Miłego dnia, Jolu się jej napiszemy. Niech się cieszy. Cokolwiek to znaczy. Dlaczego oni nie grają? A, wyrzucią go ze stołu. 6 straciliśmy. No 2 pik by było. No teraz gram kiery, mam go w nosie. 2, 4, 6. To jest ręka na 2 kiery, powiem 3. Bo mam te kara, nie mam trefly. Zablokowałem piki, tak to powiedział, 2 piki. Teraz 2 piki niebezpiecznie.
Dopijamy kawkę. Spasuj. 3 bezatu to nie będziesz grał. Tu mnie podrywa Antek. Pyta, gdzie mieszkam. Oczywiście 4 kiery, żadne 3 bezatu. Inteligencie. Musisz mnie wyrzucić ze stołu. Oczywiście bez rekontry, to nie moja wina, że gram z debilem. Kretyn to nie jest określenie. To kretyn to jak człowiekowi brakuje jodu. Ale mnie rwie. Okazuje się, że mieszkamy koło siebie. Jak przebije jednego pika, będzie nieźle. To przebijamy.
Przebijamy. Mieszka 100 metrów ode mnie kobieta. Może się kara podzielą? Podzieliły się. Dziesiątka, bardzo dobrze. Znaczy, że dziewiątki nie ma. To jeszcze jedną lewę wezmę. A jak ściągnie kiery, to i dwie. Jeszcze raz w kiera. Powinien mnie wyrzucić Turek. Ale mnie rwie kobieta. Antek zwany Jolantą. No spasujemy. Póki co. Jeden bez A. Dlaczego przegraliśmy rozdanie? Cztery kiery ktoś wygrał. Ojej. <clears throat> Nie wiem, co to jest trzy karo.
Nie wiem, co to jest 3 karo. Ale mnie rwie kobieta. Pyta, czy grywałem na jakim instrumencie. Wszystko widać? To ile ona ma tych kar? Nie no, trzeba mu dać i niech mnie wyrzuci ze stołu. 3 beza to nieukładane. 7 karo jest. Ile karowych? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pikowe 3, 10. Dwie treflowe. 2. A, tego asa kier nie wzięliśmy. No to jest 6 karo. No, wygraliśmy 12-8 dzięki wariackiej licytacji przeciwnika. Pora nam policytować po wariacku.
Ale mnie kobieta rwie. No skontrować się, no to ja też. Masz wist w trefla. Masz wist w karo. I kiepski wist w pika. To nie powinno przejść, bo nie wiem, co znaczyło trzy trefle. Zapytam go o. No to ja wistuję. Dobrze, że nie zawistowałem w karo. Wygląda na wykładane. Ale mnie rwie kobieta non stop. Może jej numer telefonu dać. Dobrze, dobrze, mniej przybije, ale tu mój ma trzy kiery. Jeszcze dwa. A nawet udawał, że myśli.
Ale mnie rwie kobieta. Jeszcze chciałem na stół wysłać, ale numer. Byłby, jakbym to wysłał na stół. Wszystkie wziął dranie. To znowu jedziemy BA. Cokolwiek to znaczy. Ostatnie rozdanie się zmęczyłem.
Ale mi kobieta rwie. Spasuje, jak tu grać? Nie pyta o starsze czwórki, wisk kierowy nieprzyjemny. Każdy inny przyjemny. Cztery piki niewyjęte. Biorę tak. 4 pikowe, 2 kierowe, 6, 3 karowe, 9 i dostałem na wiście treflową. No, dawaj waleta. Dawaj waleta. No i mam widły. Ho, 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 ho. Oni nie umieją grać. No to dobra. <clears throat> Przechodzimy pikiem raz. Im pasujemy kara. 10 lew mam albo 11. Jeden impas się udał. No tu trzeba kończyć.